Tym razem bazuka nie wybuchła mi w rękach. Znaczy pocisk. Dobrze, użyłem, pomyślałem i zrobiłem to, co pomyślałem. I nawet zdobyłem złoto. Pięknie to wyszło. Jestem z siebie dumny. Przechodzimy dalej. No proszę. Czy oni nigdy nie mają dość? A zresztą i tak ich zabijemy. Tylko to, że mają 115 punktów zdrowia, trochę mnie przeraża. I to, że jest 3 na 6. Pokażcie mi chociaż, czy mam dobry asortyment. On się chyba nie zmienia za bardzo. Iwan Tępy. Tępy oziębły walnięty.
I was expecting a challenge, but you're really quite a letdown.
Schowam się na spiczastej górze. On zrobił przez chwilę z siebie taką literę S, widzieliście? Miejmy nadzieję, że przeciwnik nie jest celny. Miejmy nadzieję, że mamy nadzieję. Dobra, to już zaczynają się misje, gdzie nie można się bawić. Ile jeszcze? 3. A na linę to możecie sobie nawalić ile chcecie tego opóźnienia. Ja i tak z liny nie korzystam. Jesteś w stanie tam wskoczyć? Nie. No to mamy problem, kamracie. Od spodu mam go strzelić? Nie.
Execute the order, minion.
Artura.
Oh, leave me alone!
Wiedziałem, coś czułem, że schowa mi się za skałą. Dobra.
Proceed.
Level trudniejszy. No pudło. Nie chciałem spudłować. Wryję się łbem o lód. Kosteczkę lodu. On nie trafi. On spudłował.
Fear.
To dobrze. Bardzo dobrze. Nawet nie wiecie, jak dobrze. Wiatr w miarę sprzyjający.
Resistance is futile.
Trafienie! <laughs> Jak się ślizgał! Takie napięcie. Wpadnie, nie wpadnie, wpadnie, nie wpadnie. Wpadł.
No, po pierwszym strzale myślałem, że przeciwnik jest jednak o wiele celniejszy. Nie są przeciwnicy. Tam jest wredny pan... Nie, Monket. Tak, wredny pan Monket. To prawie jak Monkey. Czyli wredny pan Małpa. Jak on idealnie się ustawił na szturchańca.
Execute the order, minion.
Przepycham cię.
Watch this one. Sweet revenge. Have this fool executed.
A, to tam, tędy mogę spróbować wskoczyć na górę. A, prawie! Popróbujmy. Świetnie! Mieszko, zaczyna ci w końcu w tej grze coś wychodzić.
Destroy! Do not expect any mercy from me.
W końcu więcej udanych ruchów, a mniej faili.
Fire!
Po tym, co się stało w trzecim pojedynku, już wystarczy.
Is this really the best you have to offer?
Lecimy na szczyty! Zdobywamy Alpy! Choć pewnie są... Gdyby to były Alpy, to bym potrzebował z 15 tych plecaków. Zaryzykujmy. Jest! Został tylko Artur.
Watch this one.
Jesteś otoczony. Zabił mi robala. Zaskoczenie. Ten ma lepszy. Moździerz, kusząco. Bardzo kusząco. No, chyba to nie był udany strzał. No, tak słabego strzału moździerzem to chyba jeszcze dzisiaj nie było.
Fire!
Hop, hop. No, Arturze, twoje umiejętności strzelania są słabsze od moich.
Is this really the best you have to offer?
Powiem ci, że to niełatwa sztuka tak pudłować jak ja.
Resistance is futile.
Aj, aj, aj.
Ja rzucający granatem to taka rzadkość, że oglądajcie ten odcinek. A już zwłaszcza jeżeli chodzi o bombę kasetową. Użyłem jej tutaj już z 10 razy minimum. Pięknie się ustawiłeś, kolo! Koleżko, no dziękuję ci. Dobry koleżko, twoim egzekutorem będzie Mieszko. Mieszko, Mieszko. O, uśmiechał się. Patrzcie, jak rozkłada ręce. Wygrywamy po raz piąty. Dobra. Lecimy dalej. Półmetek już za nami. Oczywiście nie jestem przyzwyczajony, aby w ciągu jednego dnia nagrywania w tej grze zdobywać tyle złotych pucharów. To już są 4. Oni wszyscy wyglądają... Załatwijmy ich. A, czyli motyw z tekstem, który da się przeczytać. Dobrze, że jadłem kanapkę. Jest 6 przeciwników, znowu 6 na 3, z czego połowa przeciwników ma 100 życia, a druga połowa 130. Dobrze. Rzucę granatem.
Resistance is futile.
Myślę, że to będzie dobry rzut.
I was expecting a challenge. You're really quite a
Myślę, że mógł być o wiele, wiele lepszy.
What's this one?
<clears throat> To było w stylu Fritza. Jeżeli pamiętacie Fritza, to wiecie, o co mi chodzi. Dobrze. W tym pojedynku w baseball zagram Douglasem.
Chociaż nie. On jest tak blisko wody, że wystarczy paluszek. Więc Gruber, szykuj się. No, chyba żebym się wybrał do Lordiego.
It would be too easy just to crush you.
Ależ nastrojowa muzyka, wsłuchajcie się w nią. Nie będę teraz nic mówił, tylko wsłuchajcie się w muzykę, bo naprawdę, naprawdę mi się podoba. Co nie, że nastrojowa? Teddy miś. Już myślałem, że minę odpalę.
Chins up, cherubs.
Jaki dziwny głosik.
Charming taste of revenge.
On celował w wodę?
Choose your next action carefully. It may be your last. Do not expect any mercy from me.
Powiedz, nie mówcie, że podkład muzyczny w tym pojedynku nie jest dobry. Wsłuchiwajcie się dalej.